No i dobra, dzień dobry, dzień dobry, kolejny piękny dzień. Znowu pada. Te lato rozpieszcza nas dzisiaj, znaczy tego roku rozpieszcza nas bardzo. Nie chce, żebyśmy się przegrzali, zawsze nas ochładza i dba o naszą temperaturę w perfekcji. To skoro tak, to jedziemy dalej. W tym Karlsuhe to nie zostajemy na pewno, to był tylko przystanek. Wczoraj tylko wieczorem się przeszliśmy mniej więcej po tym centrum, zobaczyć, jak to wygląda. Małe miasteczko takie. Pałac mają jeden taki wielki tam na końcu. No tak poza tym to nic tu nie ma. Dobra, lecimy na busa, jedziemy dalej. Jedziemy do Frankfurtu. Ja już byłem we Frankfurcie przez chwilę, parę dni Lucy też, ale jedziemy zobaczyć. Może coś się zmieniło, może wygląda inaczej. O. To chyba jest jedno z takich najdziwniejszych jakichś tramwajów czy połączeń, jakie chyba jechałem ostatnio. Nie wiem, co to było. Dziwnie jechało, ale się udało. Dobra. Już teraz wiemy też, dlaczego tak drogo było znaleźć nocleg tutaj w mieście, bo wczoraj to w ogóle był festiwal i to było 40-lecie festiwalu w Karlsuhe przez 3 dni. Wczoraj był jeszcze ostatni dzień i dopiero jak byliśmy w hostelu, to słyszeliśmy tą muzykę, jak grali, ale nam się nie chciało, już byliśmy zbyt bardzo zmęczeni w ogóle, już nam się tam nie chciało iść, ale to nam dało rozwiązanie zagadki, dlaczego tak drogo było. No dobra, przed podróżą trzeba coś wziąć na ząb. Spróbujemy, co oni tutaj mają. Można powiedzieć śniadanko. Świeże to dobre.
Malo.
Precelek i taka jakby ala zapiekaneczka. Ale ciężko znaleźć jakiś w ogóle supermarket w pobliżu stacji pociągów. To jest dziwne, jak na Niemcy, ale bardzo smaczne. Dobra, udało nam się złapać bus. Zobaczcie, jaka uprzejma pani tutaj się w ogóle nie pierniczy z klientami. No w sumie do maksimum, jak sobie może rozłożyć, to sobie może rozłożyć. Nikt jej nie broni. So, how you like local croissants?
They didn't use the pot. So it's different flavor. What?
Okej, dojechaliśmy do Frankfurtu. I się zastanawiamy, czy zostawać tu na noc, czy może od razu jechać dalej i jechać do Kolonii, no bo co w tym Frankfurcie? Nic w tym Frankfurcie takiego nie ma. Ja już tu byłem, Lucy też tu już była. A jakieś takie zwykłe miasto, nic jakiegoś specjalnego. A może trzeba jechać dalej, może do Kolonii. W Kolonii to przynajmniej katedra jest tam, coś tam jest ciekawego. A tutaj taka kiszka. Wiecie co? Postanowiliśmy pojechać do Kolonii. Ze względu na to, że nasz pierwszy autobus był opóźniony, więc nie mogliśmy wziąć od razu następnego o 11 i pojechać do Kolonii i musieliśmy czekać 2 godziny do godziny pierwszej na następny autobus. Ale jednak postanowiliśmy, żeby w Kolonii zostaniemy, tam jest katedra, tam jest bardzo ciekawie. We Frankfurcie nic nie ma, także wypiliśmy sobie tylko kawkę, posiedzieliśmy naprzeciwko dworca autobusowego i teraz czekamy na odjazd. Mamy jeszcze 10 minut do busa i jedziemy do Kolonii. Zobaczymy. Lucy jeszcze nigdy nie była w Kolonii, zawsze ją ciekawiła, jak wygląda ta katedra. Więc teraz jest okazja. Dlaczego by nie? <laughs> Pakujemy się z walizkami i zobaczymy, jak to będzie w Kolonii. Jedna z takich najgorszych rzeczy, jakie tutaj jest w Niemczech, to to, że palą szlugi wszędzie. Normalnie wszędzie. Stoi w kolejce do autobusu, on pali szluga. Wszędzie smród szlugów. To trzeba sobie docenić w Polsce, że jednak tego aż tak nie ma. Jednak w Niemczech masakra. Czasami ciężko się oddycha, zwłaszcza w takich na przystankach czy stacjach kolejowych to jest. Dobra, jakoś dojechaliśmy do Kolonii, tylko jesteśmy na Kolonii lotnisko. Czyli teraz musimy wziąć S-Bahna, który zawiezie nas na centrala. Także całkiem długi dzień w podróży. Pół dnia już zleciało. Błąd zrobiliśmy, że od razu nie kupiliśmy biletu bezpośredniego z takimi przesiadkami i tak dalej, i tak dalej. To zajęło to 2 razy więcej, a jeszcze nie jesteśmy w mieście. No dobra, ale już niedługo. Teraz pociąg, czyli z 20 minut, może dłużej i będziemy na miejscu. O.
Nächste Station: Köln Hauptbahnhof. Umsteigemöglichkeit.
No dobra, wychodzimy ze stacji pociągu.
There is some renovation.
<laughs>
Where is the Villa Royal? Oh, almost like Sagrada Familia.
I jak wam się podoba katedra w Kolonii? Centralnie, wejście na stację pociągów i od razu katedra. <laughs> Dobra, my to musimy iść, znaleźć jakiś nocleg. Idziemy się zapytać na recepcję, żeby zabukować coś, zostawić w końcu rzeczy dzisiaj. I wtedy troszkę będę wolniejszy, to będę mógł tu sobie pochodzić czy coś. A na razie to cały dzień z walizkami. Ła, już się robi męcząca podróż. <laughs> Po 2 tygodniach już walizki zaczynają ważyć. <laughs> Nie.
Bigger than that? Wow. That's crazy.
Ta katedra naprawdę robi wrażenie. No dobra, na razie mamy taką przygodę. I w jednym i drugim hotelu, jak nie masz rezerwacji, to nie mają miejsca. A jak mają miejsce, to prawie kosztuje 2 razy tyle, co przez internet. <laughs> Masakra. Dobra. Musimy znaleźć jakieś inne miejsce i się zapytać. Musimy coś wymyśleć, co zrobić. <laughs> Kurwa, przez internet mają cenę po 50 euro, a bez internetu 86. <laughs> No widzicie, tak walczą, żeby nie używać gotówki, nie używać pieniędzy, że takie różnice cenowe są niesamowite, astronomiczne, żeby ludzie używali karty. Tak. No spoko. Coś wymyślimy, idziemy się zapytać gdzieś indziej. Zobaczymy, co nam powiedzą. No dobra, następny hostel też okazuje się, że jak nie masz rezerwacji, to cię w ogóle nie przyjmą od razu, nie, nie, nie. Więc jak świry się zachowują, nie, jak coś, jak to nie masz rezerwacji? To jak ty w ogóle znalazłeś nasz hostel? Przecież bez rezerwacji to tu wejść nie można. <laughs> Bez kitu takie mam uczucie, że oni się tak zachowują, nie? <laughs> No dobra, to musimy znaleźć internet, w jakiś sposób to zabukować i zabukować jakieś miejsce z płatnością w hostelu, tak? Tacy wszyscy elektryczni tu się zrobili. W żadnym hostelu miejsca. Ja. Co z tym krajem się dzieje? Dobra, pierwszy dzień w Kolonii. Nie było łatwo znaleźć hotel, ale nam się udało. Jest godzina 6 i trzeba pierwsze wyjście zrobić, bo nie będziemy mieli co jeść. Niestety, ale chyba damy radę. Jest bardzo wiecznie, jest tłum ludzi. Mam nadzieję, że będzie wszystko po myśli. Dobra. Wody wszędzie były pozakręcane. Kiedyś tu byłem w Kolonii, to z wodą nie było problemu. Teraz wody wszystkie pozakręcane, ale na szczęście nasz hotel jest po drugiej stronie tego budynku.
Tak wygląda mniej więcej pasaż w Kolonii. Pełno ludzi. Wszystko się dzieje. Zaraz zobaczymy, co się będzie dalej działo. Jesteśmy po pierwszym strzale w Kolonii. Nikt nie przyszedł, nikt się nie przyczepił, także jest dobrze. Odzew może być od ludzi. Coś się działo, może coś z tego będzie. Może uda się tu przeżyć. Jestem bardzo zmęczony, bo całodniowy przyjazd to też nie mam takiej energii głosu, ale w miarę wszystko będzie fajnie, miejmy nadzieję. Dla Lucy się podoba, mi się podoba, także jest spoko. Także zbieramy się i lecimy. Zostaniemy może tu za 2-3 dni, jak tak będzie. I wtedy sobie pojedziemy. Jeszcze Lucy chciałaby zobaczyć Hamburg. Także dobrze by było podjechać do Hamburga. Hamburg trochę znam, także coś tam będzie. A na razie tyle po Kolonii. Potem zobaczymy pokój i potem się przyjdziemy pod katedrę. Lecimy. Kurde, jestem zadowolony, jestem przemęczony. Strasznie to podróżą, ale jestem zadowolony, bo opłaciliśmy nasze miejsce za dzisiaj i za jutro. I zostało nam jeszcze chyba tam z 15 euro na przeżycie na dzisiaj i na śniadanie, bo płyny mamy na jutro. To także, aby jutro nie padało, sprzyjały wiatry i żeby było można robić i już będzie coraz lepiej. Miejmy nadzieję. Kolonia spoko. <laughs> Pamiętam, kiedyś była zawsze spoko. Dawno temu. Także miejmy nadzieję, że teraz też. Ale głód nam rozkwiera troszkę. Na tak orzechach i suszonych owocach dzisiaj taki cały dzień. Ale no musieliśmy jakoś to zacisnąć pasa, żeby mieć gdzie spać w normalnym miejscu. No bo tak czasami trzeba. Dobra. Idziemy teraz do Aldika zrobić małe zakupy. Miejmy nadzieję, że mają maszynę na monety, żeby można było płacić monetami i będzie fajnie. <laughs> Bo jak mamy płacić w kasie to centówkami 10 po 10 centów 5, to ich zapłacimy, ale no co. <laughs> Dobra. Parasolkę zgubiliśmy. O, taki news. Nie mamy parasolki, trzeba będzie kupić. Ha! Tu jak to wygląda. Co to w ogóle za fontanna? Zobaczcie to. Kolej z gazetą sobie siedzi, znaczy stoi i czyta.
No, krokodyle.
A, tu krokodylki. Wodę wypuszczają, tu muszelka w wodzie. Ha. A tu kto tu tutaj? A tu chłopak od roznoszenia gazet.
No.
Ciekawa fontanna. O, tu kraby.
Oh my God, look at this looking.
A, Lucy, La Cruiser, od razu, La Cruiser. No, mi też się podoba. Uważam, że to jedno z ładniejszych naczyń i naczynia, które bym chciał mieć u siebie w domu, ale fajne, zielone, ale by ma pasowały.
Oh, look at this. This size we need it, right?
No, for baking, you see.
Oh, oh, it is.
Wygląda dobrze. Wszystko wygląda dobrze. Dobra, siemano, siemano. Jesteśmy teraz już prosto z pokoju. Zobaczę, znaczy pokażę wam, jak wygląda nasz pokój. Siemano, Lucy.
Siema.
Taki to pokoik, łóżko dwuosobowe, jest jakiś telewizor, szafka, tu mamy lodóweczkę. Elegancko, szafeczkę i łazieneczkę. Elegancko, prysznic. Czysto, fajnie zadbane. No i lokalizacja jest tak zrobiona, że tutaj na dole po drugiej stronie tej ulicy, za tym budynkiem, od razu idę do roboty. No i stąd biorę wodę, bo inaczej wody bym nie miał dostępu i by była dupa. A tu mam dobre miejsce. Kiedyś tu była fontanna, nawet chyba dwie była i do picia taka woda i fontanna. Totalnie chyba jest to zlikwidowane. Pusto. Także ja tylko z hotelu baniaczek z rozrobioną miksturką sobie biorę i już jestem gotowy do roboty. I dobra, jestem taki już przemęczony. O, pokażemy, co no, kupiliśmy na dzisiaj. Jeszcze zostało nam 10 euro na jutro na śniadanie. O, o, kefirek, sałatka z kuskusa, hummus, jakieś tam bułeczka, brzoskwinka i woda. I to jest nasza kolacja, ale miejmy nadzieję, że jutro pogoda dopisze i już będziemy sobie pomału odbijać, także czujemy się troszkę wyzwoleni. W końcu wróciliśmy do trochę tańszego miejsca, równie atrakcyjnego i potrzebujemy tak ze 2 dni pracy takiej cały dzień i będzie dobrze. A tak mamy taką kolację, 10 euro na koncie i jedną noc jutrzejszą, także jutro nie musimy się wymeldowywać, tylko pojutrze, jeśli coś poszło nie tak, ale jutro trzeba zarobić, żeby dalej sobie opłacić noc kolejną i wtedy będzie można sobie coś zwiedzać. Uff, no dobra, nic poza tym, nic poza tym. Jest przemęczenie, niesamowita przygoda, super szczęśliwy, że się udało w ogóle wyjechać, dojechać gdziekolwiek, gdzie my jesteśmy. Nie wiem, gdzie jest nasz teraz cel, ale żyjemy. To się ceni i jesteśmy zdrowi i mamy gdzie spać, jak na razie. Także jest spoko. Smacznej kolacji, a my po kolacji idziemy się przejść, zobaczyć, jak wygląda katedra w nocy. I narka.
Dobra, oglądamy sobie, wyszliśmy sobie na mały spacerek. I o, jak ta katedra jest naprawdę <laughs>
How something can be art? But I think
sama w sobie jakaś zachwycająca.
for me, this Duomo in Florence was size something like this.
No. Okay, I never saw this Duomo.
That is fucking crazy. Like in the middle of the city, and it's so huge, difficult to make even photo.
Only in the movies, yeah.
Very good.
Okidoki.
So incredible is the human size. You see how the people stay and how it look?
Aha.
It's bigger than human.
No.
That's why they're proud of it.
No to...
I directly understand.
Nie. No dobra, to trzeba było zobaczyć. Kurde, no robi wrażenie katedra. Nie ma co. <laughs> Jest naprawdę ciekawe. Ale tutaj muszę wam pokazać ciekawy znak pokazujący zakaz wchodzenia przez bramkę. <laughs> Tak przynajmniej ja to rozumiem. No nie?
I never expect Germany have some cathedral like this because it's, I don't know, it doesn't matching with Yeah, it's more like Italian style.
Katedra like this. To this country, no? No. Or France, huh?
Yeah. Little Gothic style. How many statues and these all statues having different faces, like this Chinese clay soldiers.
<laughs> Yeah.